Remka poznałem oczywiście przez rowery. Dzięki wszechobecnemu internetowi możemy się umawiać przez sieć, możemy kontaktować się przez sieć. W ten sposób spotykamy się na różnych imprezach, na różnych drogach, gdy trenujemy wokół Warszawy. Mieszkając tutaj w Warszawie, musimy wyjeżdżać w różne miejsca, żeby bezpiecznie trenować. Dlatego to miejsce, tu Ronda Babka, to jest jedno z miejsc, gdzie spotykają się kolarze, żeby wyjechać na niedzielny trening. W tej wyprawie, bo nazwę tą wyprawą do Ameryki, każdy z nas ma określone role. Łączy nas właściwie jedna pasja, zamiłowanie do przygody, do pokonywania wyzwań, do udowodnienia sobie też czegoś. Moja rola to wspomaganie ultrakolarza. Też będę kierowcą, nawigatorem, będę odpowiedzialny za sprzęt, będę zajmował się generalnie takim bezpieczeństwem technicznym Remka. Sam też lubię jeździć, lubię pokonywać kilometry, też mogę się określić jako ultrakolarz. Lubię jeździć na rowerze, choć to jest jeden z najcięższych sportów, jakoś mi to odpowiada. Pomysł ultrakolarza jest o tyle ciekawy, że pokazuje, że można pracując, mając rodzinę, realizować swoją pasję, pokonywać pewne przeciwności losu, realizować marzenia, realizując też pewien styl życia. Remek pokazuje nam wszystkim, jak można łączyć kilka rzeczy, nie tracąc ze zadań, które musi wykonać, realizuje pasję. Pokazuje, jak można dzięki uprzejmości sponsorów realizować marzenia, realizować pasję.